Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty pierwszy. Słuchajcie mnie, wy, którzy podążacie za sprawiedliwością, którzy szukacie Pana. Spójrzcie na skałę, z której was wyciosano, na głębokość dołu, skąd was wykopano. Spójrzcie na Abrahama, waszego ojca i na Sarę, która was porodziła, gdyż Jego jedynego wezwałem, pobłogosławiłem i rozmnożyłem. Pan bowiem pocieszy Syjon, pocieszy wszystkiego ruiny i uczyni jego pustkowia jak Eden, a jego pustynię jak ogród Pana. Znajdzie się w nim radość i wesele, dziękczynienie i głos śpiewania. Słuchaj mnie, mój ludu, nadstaw ucha, mój narodzie. Ode mnie bowiem wyjdzie prawo, a wystawię mój sąd jako światłość dla narodów. Bliska jest moja sprawiedliwość. Wyszło moje zbawienie, a moje ramiona będą sądzić narody. Wyspy będą mnie oczekiwać i w moim ramieniu będą pokładać nadzieję. Podnieście ku niebu swoje oczy i spójrzcie na dół, na ziemię. Niebiosa jak dym się rozwieją i ziemia jak szata się zestarzeje, a jej mieszkańcy zginą jak one. Ale moje zbawienie będzie trwać na wieki i moja sprawiedliwość nie ustanie. Słuchajcie mnie, wy, którzy znacie sprawiedliwość, ludów, którego sercu jest moje prawo. Nie bójcie się urągania ludzi i nie lękajcie się ich lżenia. Mól bowiem poży ich jak szatę, a robak pogryzie ich jak wełnę. Ale moja sprawiedliwość będzie trwać na wieki i moje zbawienie z pokolenia na pokolenie. Zbudź się, zbudź się przyoblecz się w siłę ramię pana. Zbudź się jak za dawnych dni, jak za pokoleń minionych. Czyż to nie ty porąbało Egipt i zraniło smoka? Czyż to nie ty wysuszyło morze, wody wielkiej głębi i zmieniło głębiny morskie w drogę, aby przeszli odkupieni? Powrócą więc odkupieni przez Pana i przyjdą do Syjonu ze śpiewem, a wieczna radość będzie nad ich głowach. Dostąpią wesela i radości i ucieknie smutek i wstychanie, ja, to ja jestem waszym pocieszycielem. Kim jesteś, że się boisz człowieka śmiertelnego i syna człowieczego, który jest jak trawa i zapominasz o panu, swoim stwórcy, który rozciągnął niebiosa i założył ziemię, że lękasz się nieustannie każdego dnia z powodu wściekłości ciemiężcy, gdy zmierza do tego, aby zniszczyć. Ale gdzie jest ta wściekłość ciemiężcy? Jeniec spieszy się, aby zostać uwolniony, bo nie chce umrzeć w dole ani z braku chleba. Doprawdy ja jestem panem, twoim Bogiem, który rozdziela morze tak, że szumią jego fale. Pan zastępów, to moje imię. Ja włożyłem swoje słowa w twoje usta i w cieniu swojej ręki cię zakryłem, aby osadzić niebiosa i założyć ziemię i powiedzieć Syjonowi: ty jesteś moim ludem. Zbudź się, zbudź się, powstań Jerozolimo, która piłaś z ręki Pana kubek Jego gniewu. Wipiłaś męty z kubka odurzenia i je wysączyłaś. Nikt jej nie prowadzi spośród wszystkich synów, których urodziła, i nikt jej za rękę nie trzyma ze wszystkich synów, których wychowała. Dwie rzeczy cię spotkały, którzy się użali nad tobą. Spustoszenie i zniszczenie. Głód i miecz. Któż cię pocieszy? Twoi synowie leżeli omdlali na rogach wszystkich ulic, jak dziki wół w sieci. Są pełni gniewu pana, upomnienia twego Boga. Dlatego teraz słuchaj tego, utrapiona i pijana, lecz nie winem. Tak mówi pan, twój Bóg, który wstawia się za swoim ludem. Oto zabieram z twojej ręki kubek odurzenia, męty kubka swojej wściekłości. Nie będziesz już pić z Niego, ale podam Go w rękę tych, którzy Cię trapią, którzy mówili Twojej duszy, nachyl się, abyśmy przeszli przez Ciebie, a Ty uczyniłeś swoje plecy jakby ziemią i jakby ulicą dla przechodzących.